Hej, hej! Witam was wszystkich w kolejnym odcinku, już drugim z serii Minecraft Survival Alone. Od ostatniego odcinka to zmieniło się tylko moje miejsce i chyba też e, secik sobie zrobiłem, chyba że na odcinku, chyba, chyba że robiłem na odcinku, chociaż nie wiem. Ale na pewno zmieniło się miejsce i wgrałem też kilka modów, które nie wiem w ogóle, jak o nich mogłem zapomnieć. Między innymi wgrałem, oj, tutaj widzicie? Lucky bloki, będziemy sobie robili lucky bloki, dlatego myślę, że naprawdę bardzo fajny, bardzo fajny mod i myślę, że będę go często używał. W ogóle to, gdzie jest moje łóżeczko? Tu jest moje łóżeczko i położę się na początku spać, żeby był dzień, bo zaraz mnie zjedzą jakieś potworasy. Dobra. Więc sam tutaj pomyślałem, że tutaj jest bardzo, bardzo ładna okolica tego tutaj, w tym miejscu powstanie mój dom. To jest piękne, to przepięknie tutaj jest, naprawdę. O, jak słyszycie, też grałem, te, wgrałem modyfikacje na właśnie nowe dźwięki, nowe dźwięki chodzenia i walki, nowe dźwięki chodzenia, walki, wybuchów, no i różne takie rzeczy. E, według mnie naprawdę bardzo fajna modyfikacja. E, napiszcie, czy byście chcieli e, listę modów, albo nie. Niedługo paczkę, niedługo zrobię wam całą paczkę modów. Aj. Dobra, ha, nie ma, nie ma gościa. Tak o. Dobra, co mam w tym plecaku? Tutaj mam żelazny kilof, dwa diamenty i ta ruda miedź, te rudy miedzi. To bym sobie, to bym sobie akurat wziął. Patrzcie w ogóle, co, patrzcie w ogóle, co zdobyłem. To chyba na odcinku, to, to chyba na odcinku było, jak, jak, jak z, jele, z jelonka mi to wypadło. Patrzcie to. Postawię sobie tutaj. O, może jakoś tak wyżej. I patrzcie, taki, patrzcie, jaki fajny łeb, no naprawdę to mózg rozwalony. Po prostu to jest przeepickie. Generalnie to chciałbym zbudować dziś jakiś fajny domek. I myślę, że e, zaraz po prostu ten domek zbu- zaraz po prostu ten domek zbuduję. Muszę sobie, muszę sobie najpierw coś wymyślić. O. I wtedy wrócę do budowania. I pewnie, i pewnie wam to budowa- budowanie po prostu przyspieszę. I dobra. E, trzeba najpierw ten domek jakoś zacząć. Muszę mieć jakiś plan, muszę mieć jakąś wizję tego domku, jak chcę, żeby to wyglądało. Na pewno taki no zwykły dębowy domek, taki klasyczny, bardzo minecraftowy. O. O. Dobra. Cyk. Dużo drewna będę potrzebował. Oj. Coś tam się zbagowało. Dobra, nieważne. Yy, wezmę sobie całe mo... Ojejku, dużo tego drewna mam. Bardzo dużo go mam. Co mnie naprawdę cieszy. Jeszcze więcej. Och. Tak. Tak ma, tak ma być. Pięknie. Piesek.
Czy, czy ja tam widziałem pieska, czy to był wilk? To chyba był wilk. A kysz, a kysz. To kolejny. Ha! Nie, nie ma. Ujo! Ale fajne dźwięki. Takie stare dźwięki te minecraftowe. Stare dźwięki obrażeń. Czy tutaj jest piesek? A nie, to jest... To jest... O ty gnoju. O. Aż ty kurde, niedobry psie. Myślałem, że to, myślałem, że to piesek, a to wilk. Się przejechałem mocno. Teraz biorę jeszcze trochę tego drewna. A i generalnie też e, naprawiłem, e, kil-, naprawiłem e, tego buga z Twilight Forest, zaraz, no jak to się nazywało. A nie, dobra, myślałem, że... Naprawiłem tego buga graficznego z tymi, z tą zbrojką z Twilight Forestu. Także już tego nie powinno być, ale nie wiem, jak to będzie w samym Twilight, Twilight Forestie, bo testowałem to, chciałem zobaczyć, jak to będzie wyglądało, no i e, patrzcie w ogóle, co mam. Wiatrak, he, możemy sobie tam niedługo iść. Kiedyś na odcinku na pewno tam pójdę, ale dobra, wracając, e, jakby to powiedzieć, e, na, ty, na tej paczce modów jest coś takiego przez Optifine'a, że w Twilight Forestie taki boss jak Naga, jeśli kojarzycie, e, taki ten, ten wąż, e, ten wąż taki długi, właśnie nie ma, to jest, to jest po prostu pokazuje jak, jak, jako zwykła głowa, co nie, także nie ma, całe, nie ma całego bossa, jest, jest tylko sama głowa, co moim zdaniem jest takim ogromnym minusem, ale to jest tylko, tylko jeden boss. Na razie więcej takich bugów nie znalazłem, także nie powinno być aż tak źle. Dobra, pomyślmy, jaki ten domek tutaj chcę sobie wybudować. Może to będzie gdzieś o taki nie, niewielki, albo tam, nie, tam jest gravel, to nie, tam nie chcę się budować. Tutaj bym chciał się wybudować. Tu jest naprawdę pięknie. Dlatego o, o, lag. Lag, lekki ścinka była. Tego wiecie co, ja to chyba sobie pomyślę, ja chcę, żeby ten domek wyglądał. I jak już taki, jak już sobie jakiś taki plan ułożę w głowie, to wtedy do was wrócę. Także widzimy się za chwilę. No dobra, no słuchajcie, bo myślałam, że nie będę kombinował i po prostu zrobię jakiś taki najprostszy domek, nie będę tutaj dużo myślał, po prostu wezmę się tutaj za y, kopanie tego piasku, żeby tutaj teren wygładzić. I tutaj, i tutaj ja sobie po prostu postawię jakiś taki domek, taki nawet nie wiem jaki, taki nie będzie, będzie jakiś pewnie mega piękny. Na pewno, na pewno będę się starał y, go budow- zbudować ładnie, okej, ale y, piękny na pewno on nie będzie. Ewentualnie się go kiedyś poprawi jeszcze, także o to się nie martwcie. Ja tutaj skopię to górę i przystąpię do budowania domku, to wam wszystko przyspieszę, także będziecie mogli zobaczyć, że nie używam żadnych, żadnych game modów, zresztą popatrzcie. Nie mogę sobie game modów używać, także e, cheatować nie mogę. Tak więc, no ja wam, ja wam to nagram, przyspieszę w, przy, przyspieszę w montażu, a wy sobie zobaczycie, jak właśnie buduję domek. Także przyspieszenie za trzy, dwa, jeden.
No dobra, no musiałam na chwilę pójść do kopalni po ten, po kamień, bo, bo, bo będę go potrzebował do mojego domku, tak, no to przy okazji wykopałem żelaza, to że i węgiel, pod żelazem jeszcze był węgiel, to skopałem ten węgiel cały. A jeszcze ten żelazo, to jeszcze sobie to żelazo wy-, wykopię. O, tu jest. O, proszę. Żelazo to zawsze coś, zawsze się przyda do czegoś, za-, zawsze coś się z tego zrobi, a naprawdę tutaj dużo na tej paczce modów rzeczy można z tego żelaza zrobić. Na pewno więcej niż w normalnym, czystym Minecrafcie. Coś tu jeszcze jest? A, to, a to jest jeszcze miedź. Dobra, to już trudno, to już, to miedź to potem sobie zbiorę. Jeszcze nie wiem w ogóle, do czego ona jest potrzebna. Będę musiał sobie, będę musiał coś znaleźć. Będę musiał znaleźć e, rzecz. E, to jest, o, proszę, jeszcze kolejne żelazo. No proszę bardzo, tutaj naprawdę du-, bardzo bogaty, bardzo bogate te ziemię. Dużo żelaza. Mam nadzieję, że tutaj też będzie tutaj diamentów i innych e, fajnych minerałów. O, pozbieram sobie ten cały kamień, no i myślę, że mogę już iść dalej budować. No więc widzowie, w tym czasie, jak widzieliście, wybudowałem coś, no takie, coś takiego, taki domek. No jest to na razie jakoś mega, mega piękne. Nie, jest takie, no prosta, zwykła taka prosta budowla. Nic nadzwyczajnego. Yy, Każdy by dał, każdy by dał radę coś takiego zrobić. Ja sobie trochę, ja sobie trochę tych pochodni dorobię i tutaj pooświetlam. Ale tak, ale to jeszcze będzie upiększane, spokojnie, to jeszcze nie jest to, ja to... Co to było? Jakiś wąż.
Cyk, w ryj. I co? Coś tam? Nie, wypuścił coś. Il? L jakiś. E L, E L. E L, kurde, nie wiem, co, co to jest ten E L? Dobra. <laughs> Nie wiem, co to jest. Dobra, buduję dalej. <sighs> Także no, wybudowałem coś takiego. Myślę, że nawet, nawet spoko. Jak taki szybki domek, który jeszcze będzie upiększany, także nie, nie budowałem go jakiegoś takiego mega, mega najpiękniejszego na świecie. Mógłbym zrobić ładniejszy, tak, to prawda. Ale, ale postanowiłem wbudować coś takiego, żeby e, wsadzić tam jeszcze troszeczkę, no w sumie nie troszeczkę, bo dużo rzeczy właśnie z modyfikacji, które tutaj właśnie są, które mi na to pozwalają i będę się starał właśnie e, to robić, się starał robić ten domek taki jak najbardziej właśnie e, zmodowany, jak najwięcej takich rzeczy z modyfikacji właśnie tutaj dawać. Ojejku. Przepraszam za to. O, tutaj sobie skrzyneczkę położę. No i pięknie. To by się przydało. To by się przydało zrobić. To bym mógł zrobić. O, nawet takie z tego, z tego oskrobanego drewna. Okej, a nie mam siekierki, to fajnie. To sobie skraftuję. Tak, patrzcie, ile mam tego żelaza. Po dungeonach chodziłem z dungeonów tyle tego, tyle, tyle tego wszystkiego, także opłaca się po dun... Czasami, czasami wątpię, czasami wątpię w siebie, naprawdę. Ej, o, już, już, bym, już bym kolejny kilo zrobił.
No i sobie tutaj też mogę zasłonić. Nie no, fajne takie rolety. O, tutaj sobie jeszcze zbiorę ten piasek, co tu jest. Fajne takie rolety. O, tutaj sobie łóżeczko postawię. Przeniosę sobie tutaj łóżeczko, na pewno. O i super. Naprawdę domek jest przepiękny. Zrobię sobie jeszcze, zrobię sobie jeszcze tych rolet. Może to jeszcze, może to jeszcze po, po odcinku jakieś pokoje porobię, chociaż nie wiem. Nie wiem, czy, nie wiem, czy tego potrzebuję. Gdybym się wolał bardziej zająć jakimiś, jakimi machineriami, bo tu naprawdę bardzo fajne rzeczy, bardzo fajne rzeczy tutaj są. Na przykład są te e, takie kółka, co, jak to się nazywało, e, no takie koła, co woda przez to przepływa i to energię wytwarza. To można na przykład, e, to można na przykład z tego to czymś zasilać. No nie pamiętam, ale no coś takiego, coś takiego tutaj jest. Działające, serio, nawet anim-, a tak animacja jest fajna, naprawdę e, bardzo fajne rzeczy, czekajcie, ja wam tutaj pokażę. E, gdzieś to niedługo powinno być. E, plecaki, aha, nie, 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 to już to minęłem. To gdzieś tutaj będzie. O, jeszcze nie, jeszcze nie. Jeszcze nie, ale to już gdzieś tutaj za chwilę powinno być, o ile się nie mylę. A cloudwoodsy są. Cloudwoodsy możemy sobie skraftować. To na pewno niedługo będzie. I patrzcie, to jest to koło wodne. A to... I to... Mhm. Czyli coś takiego sobie mogę skraftować. Naprawdę myślę, że z tego będę na pewno korzystał, bo z tego fajne rzeczy można robić. Fajne mechanizmy. Czekajcie, tu jeszcze jest... Bo te koło wodne jest, to się stawia i, i przez, jak przepływa woda, to to się kręci. O, do koła wodnego to się przyczepia. To się przyczepia i daje się na przykład taką, i daje się na przykład taką zębatkę i ta zębatka gdzieś się kręciła albo, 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 czekajcie, czekajcie, muszę tylko to znaleźć. Powinno być, powinno to być ten, ten internet gdzieś tutaj. Hmm, tylko nie wiem w ogóle, gdzie on jest. No nie ma go. Hmm. No taki fajny itemek tu był. Kurde. No nie no, co jest? Czemu go nie ma? Może, o, tu jest. Taśma. Taśmę mogę sobie zrobić. O, walnąłem w popfiltr. <laughs> Taśmę sobie mogę zrobić i to, i to taśmę, i to taśmę tam rozłożyć. I to taśmę sobie mogę na tym rozłożyć i będzie mi, to mi się będzie kręciło i, będę, i tam będą, tam będą itemki, także naprawdę, dobra, nieważne, niedługo wam to pokażę. Niedługo to zobaczycie u mnie na odcinkach. Jakieś lamp, jakieś lampki to też może być naprawdę ogrom faj, masa fajnych rzeczy. I myślę, widzowie, że ja się już będę z wami żegnał. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jeśli tak, możecie zostawić łapeczkę w górę e, oraz dać znać w komentarzu. Jeśli chcecie być na bieżąco z odcinkami, to zasubskrybujcie ten kanał no i dajcie dzwona, żeby żaden film was nie ominął, to wtedy dostaniecie powiadomienie. Ja się z wami żegnam. Cześć!